Kaszubski Instytut Rozwoju po raz kolejny realizował projekt dotyczący promowania kultury kaszubskiej. Tym razem celem projektu było zapoznanie uczestników z haftem kaszubskim złotym, tak zwanym haftem królewskim na Kaszubach, czepcowym. Tym razem dwanaście osób, kobiet, w przyszłości pewnie zapraszamy też i mężczyzn, tym razem dwanaście kobiet pogłębiało swój zakres umiejętności w tym, no, co by wiele nie powiedzieć, trudnym zadaniu, jakim jest haft kaszubski, szczególnie ten złoty.
Złoty haft jest haftem jakby ogólnoeuropejskim i jego wzory powtarzają się w całej Europie, ponieważ w średniowieczu, kiedy ten haft rozkwitał jakby, była bardzo duża wymiana w klasztorach sióstr, podróżowały z jednego klasztoru do drugiego, przywoziły tam swoje wzory. Te wzory jakby się utrwalały na konkretnym terenie i one także były przerabiane przez lokalnych hafciarzy, przez siostry zakonne, przez dwórki. Każde, każde środowisko jakby miało swoją taką bazę wzorów, która jednak też czerpała z innych. Nawet, nawet takie rzeczy jak najazdy tatarskie na Rzeczpospolitą też nam przynosiły nowe wzory haftu złotego. I jest taką ciekawostką, że możemy te same wzory spotkać i tu u nas na Kaszubach, i kiedy pojedziemy na przykład na Ukrainę czy do Turcji. One, one tam także istnieją. Na przykład to są owoce granatu, czy liście akantu, yy, czy palmety, czyli takie stylizowane liście palmy. One po prostu istnieją w całej kulturze europejskiej. My tu na naszych terenach jakby adaptu-, zaadaptowaliśmy sobie ten haft złoty na potrzeby strojów regionalnych, na potrzeby czepców, strojów liturgicznych i także od stu lat naszych serdaków takich w tych tak zwanych strojach ludowych.
Wykonujemy je teraz właśnie przeważnie złotą nitką. To są nici albo jedwabne, albo też z takich sztucznych włókien. I technika haftu złotego bardzo różni się od, od techniki haftu kolorowego, ponieważ haftuje się podwójną nitką. Jedna nitka, nitka bawełniana, przechodzi od dołu i tą nitką przeszywa się nić złotą, która jest właściwie tylko po wierzchu materiału kładziona. No raczej nie przeciąga się jej przez materiał, ponieważ ona się strzępi i by się po prostu zniszczyła. Inną techniką jest haft bajorkiem. To jest taka sprężynka, którą się tnie. To jest drucik metalowy, tnie się na małe kawałki i układa na podkładzie tak, jak jest po prostu wzór. Do haftu złotego również używa się różnych tasiemek, sznurków, koralików. No i sam bajorek ma mnóstwo odmian, są grubsze, cieńsze, także materiałów do haftu złotego jest mnóstwo. Oczywiście ten haft jest bardzo efektowny, kiedy się go wykona i no, jest na czym powiesić oko, że tak powiem. Dlatego tak bardzo mnie ujął swoimi jakby możliwościami, ponieważ on daje dużo możliwości takiej realizacji artystycznej. Kiedy nauczyłam się tego haftu, a jakby pierwszą osobą, która mi go pokazała, była pani Inga Mach, która mieszka pod Bytowem, zaczęłam jakby sama poszukiwać nowych wzorów, nowych inspiracji. No i pierwszą, pierwszą rzeczą, która tutaj, którą miałam do, do, którą mogłam wykorzystać, to są tablice, które są wydane przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. I w tych tablicach jakby są te wzory haftu złotego zawarte. Oczywiście te tablice to była tylko taka podstawa, bo również szukałam różnych zdjęć, kontaktowałam się z ludźmi, którzy zajmują się haftem i bardzo lubię jakby wykorzystywać te stare wzory. One są po prostu przepiękne, stare motywy. Lubię właśnie teraz, ostatnio zajmuję się tym, także jeszcze jakby nie mam takich gotowych prac, ale pracuję właśnie nad takimi, nad wykonywaniem tych starych takich.
Sama jakby technika nie jest trudna, bo właściwie nauczyć można się w kilka chwil, ale najtrudniejsza jest właśnie cierpliwość, dokładność przede wszystkim, bo właściwie każdy element tutaj ma znaczenie od napięcia po prostu płótna na ramy, po równe po prostu przyszycie materiału, na którym będziemy haftować. Potem trzeba precyzyjnie nanieść wzór. Oczywiście nie rysuje się go na aksamicie, bo, bo to nie ma sensu, nie byłoby nic widać, więc trzeba go narysować na papierze, od spodu przypiąć, przewlec, przenieść nitką bawełnianą ten wzór na prawą stronę i właściwie dopiero potem robimy podkład z filcu bądź z jakiejś nici bawełnianej. No ja używam filcu, chociaż niektórzy też używają na przykład tektury. I ten podkład trzeba oczywiście precyzyjnie umieścić na wzorze. I dopiero można się zabrać do pracy. Dopiero tutaj wtedy bierze się do ręki złotą nitkę, czy bajorek, czy cokolwiek innego. Jeszcze taką ciekawostką jest, że można do tego haftu złotego używać bursztynów. To jest nasz lokalny tutaj skarb i on bardzo pięknie wygląda na y, wkomponowany w złote hafty.
W tym miejscu też chciałbym złożyć podziękowania Kole Gospodyń Wiejskim w Kłobuczynie, przedstawicielom tego, te, te, tejże, tejże instytucji, które się zaangażowały też w nasz projekt, jak również przedstawicielom podziękowania należą się Wdzickiego Muzeum, bo też, bo też dzięki tym osobom wiele udało się w, te, w tej dziedzinie zrobić. Na pewno będziemy przygotowywali się do kolejnych edycji. Zainteresowanie spore i myślę, że tych, tych umiejętności, które tym razem panie, panie gdzieś się zapoznały z nimi i, i zdobyły, będą wymagały tego, żeby wejść coraz głębiej, coraz głębiej w sztukę haftu złotego.